Alex.
What are you doing?
O! Siemanko, z tej strony emdziak, a dzisiaj zagramy sobie znów w The Spectrum Retreat. No i kontynuujemy naszą rozgrywkę. No cóż, spizgana muzyka w tle nie wróży nic dobrego. I nagrywam to generalnie w poniedziałek, a prawdopodobnie wyjdzie ten materiał w piątek albo w sobotę. Mm, Jest to spowodowane tym, że mam bardzo zawalony tydzień aktualnie. Kartkówkami, sprawdzianami, jakimiś innymi rzeczami, jakimiś esejami. I nie wiem, czy w tygodniu pojawi się live. Najwcześniej pewnie dziś, jak to oglądacie, w piątek albo w sobotę. A... No nic na to nie poradzę, dlatego nagrywam na zapas.
Oh, you're awake. Look, I, I don't have the right to keep these private things from you.
I mam kawusie.
No one does, but your memories need to return gradually. Otherwise, this hotel, this simulation that's keeping you prisoner, will collapse and
Okej. Czyli muszą wrócić moje wspomnienia, żebyśmy mogli wyrwać się z tego wszystkiego.
you might lose your mind entirely.
Albo stracilibyśmy rozum do końca.
But I couldn't just leave you stranded in here. You didn't agree to this. You... <sighs> Hang on.
Ale nie mogę cię tak po prostu tutaj zostawić, nie zasłużyłeś łaś na to. Bo szczerze nadal nie wiem, czy jesteśmy kobietą, czy mężczyzną. Nadal nie jestem tego pewien. Nie mam zielonego pojęcia. Anyway.
Morning.
Cześć!
You look as though you had a restless night. Perhaps some food might help.
Tak, trochę jedzenia na pewno pomoże.
Breakfast is being served in our restaurant downstairs. I'll let the host know you're on your way.
Dobrze.
Enjoy your stay.
Enjoy your stay.
The cycle depends on your participation, otherwise it stops.
Okej, czyli to działa na tych.
I have to go to the restaurant. All this, it'll make sense soon, I promise.
Okej, to wszystko zacznie mieć sens wkrótce, obiecuję. Okej. To ma wkrótce nabrać sensu.
Whatever you see, whatever you hear, focus on getting out.
Aha.
The restaurant's just the trigger for the cycle to play out.
Okej. Okej. To jest w pełni normalne.
Good morning. My apologies. The elevator will be back up and running soon. Why not enjoy some breakfast while you wait?
E? Tak, zgadzam się, faktycznie. Pójdę sobie na, na śniadanko. E, w ogóle nie będę przejmował się tym, co się tutaj odpierda... Odpierdala?
Wait a second, co to ma... Co to miało znaczyć? Ja po prostu wziumnąłem, tak teleportowałem się przed siebie. Na pewno nie jest normalne. To nic a nic nie jest normalne. Eee, zaczynam się martwić. Zaczynam się bardzo martwić. Bardzo martwić.
Good morning. I hope you are well.
Witam. Tak, dobrze się trzymam. E, nie powiedział mi o pogodzie tym razem. Ehm.
Please, we are at your service. We're here for you.
Jesteśmy tu dla ciebie. Oni nie... Oni brzmią, jakby wiedzieli.
I hope everything is is to your satisfaction.
Tak. Mhm.
Are are you lost? Can I help you with anything?
Nie, nie zgubiłem się. Wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Good morning. Morning. Mind the gap. Mind the spill. Mister Crow is responsible. Sit. Sit. Please be seated. Sit.
<laughs> Please be seated. <laughs> Okej, to, to mnie nawet rozbawiło, aczkolwiek nadal mi się nie podoba to, co się tutaj odpierdala. To ja sobie zjem śniadanie. Boję się. Eee!
You're the only one in pain. We don't have anything now. Maybe we never had anything. It's our fault. We are to blame and no one else. We failed Robin.
Okej, czyli my jesteśmy facetem.
We're going to lose the house.
Potwierdzone.
We've already lost our son. Why are you doing this? We're going to lose everything if you don't come back. What don't you understand? You can't put this right. What? What are you doing?
Nie! Nie gadaj!
Mister Matthews?
Nie gadaj, że my... Że my ją wepchnęliśmy, kurwa, pod tory!
Alex, Alex, hold on. You, are you, Alex. Oh, thank God. Oh, I thought I'd lost you.
Uuuu.
I know the memories hurt.
What the fuck?
You probably want to forget, but there's one last thing I need you to remember.
To my?
I need you to know why you were put in here.
Okej, to jest nasza żona.
Come this far. Get to floor four and we'll see what you're up against this time.
Ja pierdolę, nie gadaj, że o kurwa. Nie. Dobra, mamy iść na czwarty floor, ale nie gadaj, że się stało to, co myślę, że się stało. Błagam, powiedzcie mi, że się mylę. Zaklinam was. Zaklinam was. Proszę, powiedzcie, że to się nie stało. Cześć, coś mi powiesz?
You know the drill by now. Take the elevator to the fourth floor.
Okej, już idę. Przepraszam. Przepraszam, że za dużo zwiedzam. Idę już. Już idę. Eee... Zaczynam mieć złe przeczucia, że jednak Cooper nie jest po naszej stronie do końca.
Next stop, the fourth floor. Go on, take the lift and we'll see what's next.
A wiecie dlaczego? Bo ta teleportacja... To ja coraz bardziej zaczynam mieć wrażenie, że ona nas pcha. Idź! Idź, zrób to! Idź! No zrób to, musisz to zrobić. Pomożemy ci, ale idź, zrób to. To nie wygląda jak pomoc. To wygląda jak wymuszanie na mnie...
Floor four is where you're headed. Well, that's um, where you need to go. It'd be good if you could get along there. Say now.
No właśnie. Ona strasznie naciska. Nie mogę pójść spać tak po prostu, co nie? Ona za bardzo naciska na to. Coraz bardziej na to naciska. Nie podoba mi się to. I te teleportacje wyglądają tak, jakby ona mnie pchnęła. Idź. Musisz to zrobić. Idź. Masz to zrobić. Idź. Nie podoba mi się to. Zesram się. Okej. Kurwa, ja już mam schizę, że kroki słyszę, a to moje kroki. O, ta winda zaraz pierdolnie, prawda?
Oh, we're nearly there, Alex. We're gonna make this right.
O! Fuh, fuh. O kurwa, nie. Proszę, nie róbcie mi tego! Guest room, guest room. Nie róbcie mi tego! Ja zesram zbroję! Ale ja zaraz zesram zbroję! O, b, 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 Ale mi to...
I'm sorry. I only just left the office. You won't believe the day I've had. I'm just... Sweet, sweetheart, for crying out loud, I said I'm sorry. I'm... I'm nearly at the station. I'll be as quick as I can.
Who was that? Uh, how is that? <sighs> Something's different. These memories of yours, I, I don't know how they're seeping out of the access points. Just find the next one before something else goes wrong.
Would, would you stop? I'm sorry I'm late. This damn couple today, they're gonna lose their kid. You think you got problems? Uh, uh, would you just give it a... Uh, uh, uh.
What the hell was that? Is someone else there? Hello?
Pamiętaj. Ja wiem, że ja się mało odzywam, ale... Ale zaraz obsram zbroję, co tu się odpierdala? To było wspomnienie nas.
You've reached Jake Matthews, Indigo Health Insurance. Please leave a message after the tone.
Okej. Zostaw wiadomość.
Matthews, if you're there, please pick up. Matthews, it's Alex. God, too late. Matthews!
My umarliśmy!
What? This can't be real. This... Oh, your readings are going crazy. Uh, something nearby, it's another Q A access key, but it's making my displays go crazy.
To, to oznacza, że my umarliśmy! My umarliśmy!
Whatever you're looking at, it's throwing up error messages for me. Uh, see if there's anything else in the room.
Co tam jest napisane? What the fuck? Rozpiska metra. Zdjęcie rodzinne. Co? Dwójka dzieci? E? Mamo? Ja nie wiem, co się dzieje. Mamo, ja nie, nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje. Książka. The Reader's Perspective. Chapter four. Through the Double Circle.
That's... That's a book from the library.
No właśnie.
The hotel has a library. Find it. I- I'll try and find the details about this book on the system.
Okej, biblioteka. No to właśnie tam przed chwilą byłem. Próbowałem tam nawet wejść. Ale się wystraszyłem, kurwa, tego fotela, bo jest białe. Bo się odróżnia od reszty.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Popierdoliły mi się perspektywy totalnie. Okej, tutaj jestem, rozumiem. Idziemy do w pełni dobrze działającej windy. W pełni działającej windy. Eee... Nie podoba mi się to. Oj, bardzo. Przynajmniej światło wróciło. Witam. Ja tylko spierdalam do biblioteki. Nic więcej. Mnie nie interesuje. Ja chcę tylko dojść do biblioteki. Nie róbcie mi jumpscare'ów. Nie róbcie mi. Błagam, nie róbcie mi. Nie, bo to jest ballroom. Gdzie ja idę? Tam jest biblioteka. O, ale jestem spięty, Boże, jakie ja mam spięte poślady aktualnie. To się w dupie nie mieści. Haha, no bo poślady, co nie? Biblioteka. W pełni normalna biblioteka, w której nic nie pierdolnie.
There, got it. Uh, the book is called The Reader's Perspective. Does that mean anything to you?
The Reader's Perspective. Okej, nie mam zielonego po... Wow, ale kawał biblioteki. O lu... Ludzie. Okej. Ej, siema! Mogę spojrzeć przez to. Co mi to daje? Nie mam zielonego pojęcia. Cześć!
If you are looking for something specific, perhaps I can help.
Tak, szukam konkretnie tej książki, której mi nie pokażesz. Bo ona istnieje tylko w mojej głowie.
Here you will find perhaps the most silent space in the Penrose.
Okej.
Well, hello. Are you looking for something?
Nie, spokojnie, tak, tak się rozglądam. Nie przejmuj się, laska.
If you get confused, go back to the last one you tried and look again. The library has everything you need, just like the Penrose itself.
We ask all guests in the library for their silence.
Tak, w pełni normalne. Mhm. E, czy ja tutaj znajdę jakąś kostkę? Tutaj na pewno będzie jakaś kostka. Tam jest kostka. Kosteczka!
Try that last one again. Uh, maybe it's pointing to something behind what it's looking at.
Okej, rozumiem. Czyli to ma mechanikę tego, że ja muszę patrzeć przez te kółka i wtedy to mi pokazuje coś. Chyba rozumiem. Chyba. No, pff, super. <sighs> Projektowanie lokacji be like.
Oh, you'll get there. You came this far, you can do this. I know it.
Dobrze! Zamknij mordę. Zwiedzam. Tutaj mnie jeszcze nie było. Dobra, czyli tak, patrzę przez to. To mi pokazuje tamto. E, czyli muszę teraz przejść do tego. Spojrzeć przez to. Pokazuje mi na tamto. Okej, ale to zaraz. O właśnie, scanlog kolejny. Szósty. Czyli nie po kolei tamto miałem. Okej.
Oh, I didn't expect to see you here.
Okay. No widzisz, taka niespodzianka. To mi pokazuje... To mi to pokazuje. A to mi pokazuje tą tablicę. Tablica.
Oh, be damned. It was there all along. <gasps> Alex.
What are you doing?
O!
It is exceedingly unusual for our guests to be so interested in the history of this retreat.
O! Ja pierdolę. E, ja jestem po prostu bardzo...
Most irregular, you might say.
E, ja jestem po prostu bardzo ciekawski. Przepraszam pana. Ja naprawdę przepraszam pana. Ja nie chciałem.
Shit, shit, we don't have much longer.
Ja po prostu jestem...
Between the guard programs and whatever's happening to you, I, I don't think we can hide what we're doing anymore.
Ja jestem bardzo ciekawski.
Get to the floor four access point quickly.
O! O! Gościu, jestem tylko ciekawski, spokojnie, po co te nerwy? Ale mnie ciary przyszły, ja wiedziałem. Ja jestem tylko ciekawski, ja, ja lubię historię generalnie, naprawdę. Uuu, ja lubię historię, jestem bardzo...
O. Ja po prostu bardzo lubię historię. Obiecuję, naprawdę. O kurwa, ale zszedłem na zawał. O, ale ciary. Takie proste rzeczy, ale tak straszą. Ja się boję pójść teraz na ten floor czwarty. Ja się naprawdę boję pójść na floor czwarty. Bo on tam będzie. On tam na pewno przyjdzie.
Don't do this. Please.
Nie rób tego. Czego? Co się dzieje? What the fuck? Co jest z tą grą nie tak?
Please, Alex, we're so nearly there. You're so close to understanding how gravely you've been wronged. Stay focused.
Stay focused. Nie znam, kurwa, cyfr.
The code's twenty twenty-one.
twenty twenty-one. Dziękuję za podpowiedź.
This is how we'll get you out of there.
Spierdalaj! Ty! Nienawidzę tej gry! O kurwa. O kurwa. O ja pierdolę. Nie no. To już jest faza roku. O kurwa. Nie wiem, co się dzieje. O kurwa, to już jest faza roku. No, to już jest faza roku. O kurwa, te zadania są fazą roku. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ale obsrałem zbroję fest. To muszę przyznać. Mimo wszystko nie spodziewałem się tego. Mimo wszystko się tego nie spodziewałem. Co tu jest?
Okej. Tak, i mogę teraz przejść tu. <laughs> Moja kamera, co zrobiłem? What the fuck? Wiecie co, ja wam oszczędzę tego widoku. Ja wam oszczędzę tego widoku. Okej, teraz mam czerwony. Mogę przejść tu. Coś tu mamy? Tak, coś mam. Do not ignore this letter, okej. Okej. Jest definitywnie źle z naszymi finansami. Aha, i teraz już widzę kruczek. Ja muszę ten czerwony stąd wyjąć. Żeby móc teraz ten czerwony odłożyć w tym miejscu i przejść. O Jezu, what the fuck? Kto to projektował? Jake Matthews. Okej. O nie. Piąta piętnaście, szósta trzydzieści, poranny bieg. Jest tutaj. O nie, my zamordowaliśmy tego Matthewsa. My zamordowaliśmy tego Matthewsa. My... My zamordowaliśmy tego typa.
Mam tutaj coś ciekawego, czy nie mam nic tutaj ciekawego? Eee, coś, co jest nieprzetłumaczone, mi się nie chce tego czytać. A tutaj Divorce Settlement Agreement, okej. A to? Co to jest? Lynn Cliff Stewart Street, East Platform. Co to jest? What the fuck? Nie rozumiem. To są chyba plany tych miejsc, w których jesteśmy? Maddie and Alex. Okej. Szkoła, jasne. Jest, przyszedłem. Ostatecznie musiałem do tego ostatniego poziomu posiłkować się poradnikiem, bo nie ogarnąłbym tego przez najbliższą godzinę. A czas dla mnie jest kluczowy, jeżeli chcę to dzisiaj zmontować. A muszę to dzisiaj zmontować. Chociaż w połowie. Wracając do straszaka. I do tego, że zaraz przyjdzie do mnie typ i mi powie, ej, bo generalnie to bardzo nie podoba mi się to, że kręcisz się po całej tej lokacji. I ja obsram zbroję. To się coraz bardziej dźwięk psuje. Tym razem winda normalnie się chociaż otworzyła oprócz oświetlenia. Eee...
Wait. Crow, right, and Matthews. Matthews, why is that name so familiar?
Jake Matthews.
Wait. Jake Matthews. Uh, no, that can't be right. Jake Matthews was killed.
Jake Matthews jest, został zabity. No właśnie! To my go zabiliśmy. Ja tak wnioskuję po tamtych notatkach, że to my go zabiliśmy. Ale dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i ja nie wiem. <laughs> Mam bardzo mieszane uczucia aktualnie. Ja już nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Ale jest źle. Jest bardzo źle. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach. No i cześć! Miłego dnia wszystkim.